Nie chcę rozmawiać o przeszłości. Nie możemy już jej zmienić. Czy przeszłość Kiedy kryjemy w swojej duszy tyle gorzkich wspomnień, żyjemy w nienawiści i chęci zemsty. Tak nie można. Nie chcę się mścić. Chcę rozpocząć nowe życie i zostawić za sobą wszystkie wspomnienia, przez które cierpię. Jak się nazywa człowiek, który tak cię zranił? To nie on. Kochałam go i byłam z nim bardzo szczęśliwa. To inni nas rozdzielili. Z czasem zrozumiałam, że nie możemy być razem. On się nazywa Sebastian de Mendoza. Chcesz się zaprosić na kolację. Przyjdę pod Ciebie do szpitala. Mam zamiar złożyć Ci pewną propozycję. Nie zdradzisz jaką? Absolutnie. Dopiero wieczorem. Jesteś taka piękna. Uwielbiam patrzeć, jak się uśmiechasz.

Na pewno, bo zrobię wszystko, żeby zniknęły. Wiem, jesteś najpiękniejszą kobietą, jaką znam. Dzięki Tobie odzyskałem marzenia. Kocham Cię. Spacer Ci się podobał? Bardzo. Natura jest taka piękna, kiedy człowiek jest zakochany. Robi się zimno. Będzie padać. Chodźmy. Nie chcę, żebyś smokła. Zrobiłam wszystko, co w mojej mocy. To, co się dzieje. Książę wspomina Soledad de Santinio. Hafid przynosi mu o niej informacje. Wszyscy chcą, żeby on do niej wrócił. Nie mógł ustw. To prawda. Nie uszczęśliwiłam Sebastiana. A życie z Tobą i Herkulesem pod jednym dachem jest straszne. Musisz wytrzymać, bo nie mamy dokąd odejść. A co z domem? Sprzedałam go, bo nie miałam z czego żyć. Mam zamiar tu zostać. Wyjaśnij to mężowi. O, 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 o. <śpiewa> <A ver>. <śpiewa> <śpiewa> Przyjdę po ciebie wieczorem. Dziękuję. Nie przestawaj o mnie myśleć ani przez chwilę. A jeśli się zmęczę, odetchnij i znowu o mnie myśl. I w za do zobaczenia. Muszę ładnie wieczorem wyglądać. Ty się zakochujesz w tym człowieku. Nie wiem, ale przy nim zapominam o smutku. I nie wzbudza mojego zaufania. Ma takie zimne spojrzenie, jakby w środku był zły. Musisz przestać myśleć o takich rzeczach. Co dla ciebie jak najlepiej? On jest taki tajemniczy. Nie zachowuj się tak jak moja mama. Ona przesadzała. Nie, mówiła dokładnie to samo, że Sebastian de Mendoza jest wysłannikiem szatana. Ja tego nie twierdzę, ale uważam, że temu człowiekowi nie można ufać. Nareszcie pojawiła się kobieta, która mnie nie skrzywdzi. I będzie umiała mnie pokochać. Da mi to, czego ty mi odmówiłaś. Soledad de Santino sprawi, że wymarzę z pamięci cierpienie, do którego ty się przyczyniłaś, podła. Jest coraz gorzej. Nie przychodzi już tylu klientów co kiedyś. Trzeba będzie sprzedać ten interes. Są czasy dobre i złe. Te na pewno szybko miną. Dlaczego niektóre kobiety mają szczęście, a my zawsze mamy problemy? O kim mówisz? Aznualda Rakofuerto ma szczęście. Mówią, że znalazła sobie bogatego męża, który wyciągnął ją z biedy. Nie ma łatwego życia, jest sama i zgorszniała. Nie zazdroszczę jej. Może, ale mieszka w pięknej willi i ma młodego kochanka. I na co jej to? Nie wiem. Ale oddałabym wszystko, żeby tak wygodnie żyć. Luksusy znikną. I to szybciej niż się pojawiły. Najpierw poznaj go lepiej, potem się zakochuj. Wiem tyle, ile trzeba. Nieprawda. Nie wiesz, jak i z kim żyje. Jest tylko wobec ciebie miły. Daj już spokój. Jeśli ty go nie sprawdzisz, to ja to zrobię. Jesteś taka sama jak moja mama. Jeśli Saúl de Malba jest taki sam jak Sebastian de Mendoza, to rozumiem twoją mamę. Obaj są normalnymi ludźmi. Zdory. Masz wcześniej wrócić? Będę czekała. Nic mi nie będzie. Będę czekała. Masz szybko wrócić. Poza tym, jakim prawem umawia się z tobą, nie prosząc mnie o zgodę? Nie jestem już dzieckiem, ale nie masz doświadczenia. Chcesz się ze mną kłócić, żebym cierpiała bez końca? Chyba tak źle mi nie życzysz. Pomożesz mi odbudować moje życie. Czekasz na kogoś? Nie. Sprawdź, kto to. Dobry wieczór. Dokąd poszedł Sebastian? Skąd mam wiedzieć? Ty się wszystkim zajmujesz, powinna wiedzieć. Ale nie wiem. Nawet służbie nie mogę już ufać. Przykro mi to mówić. Ale gdyby to od pani zależało i od pani szanownej rodzinki, już dawno bylibyśmy na ulicy. I będziecie, zapewniam się. Ani na tobie, ani na twoim głupim mężu nie można polegać. Pani jest uściekła. Uciekajmy. Nie wiesz, gdzie jest Sebastian? Nie chcieli mi nic powiedzieć. Co to za dziecko? Nie wiem, co to robisz. Wpieszę się, ja nie mam dla Ciebie czasu. Nie przychodź tu, bo ludzie zaczną plotkować. Powiedz szczerze, że nie chcesz mnie widzieć. Nieprawda. Wyjaśniłam Ci wszystko. Masz żonę i dom i tam powinieneś być. Przyszedłem, bo mam sobie wiele do wyjaśnienia. Przykro mi, ale ja tak nie uważam. Nasze sprawy należą do przeszłości. Możemy jeszcze wyjaśnić to, co nas oboje skrzywdziło. Za późno. A tak ci się podoba ten człowiek? Nie kwestionowałam Twojego uczucia do Laís. Nigdy jej nie kochałem, ale ożeniłeś się z rozpaczy. Szukałem spokoju i chciałem o Tobie zapomnieć.